Halo, halo, dzień dobry torunianki i torunianie. Debiutancki sezon Aniołów Toruń za nami. Zobaczcie, jak wyglądało ostatnich dwanaście miesięcy.
My wiemy, jaki mamy zespół, tak? Ja nie mówię, że jesteśmy pewni wszystkiego i że wszystkie mecze wygramy, natomiast wiemy, jaką jesteśmy wartościową drużyną, jaki, ja wiem, jakich ja mam zawodników, jaką mam ławkę.